W naszej chrześcijańskiej kulturze człowiek do śmierci powinien być przysposobiony. I ci ludzie tego też oczekiwali.
Oficerowie bardzo mocno nalegali, aby ksiądz kapelan Ziółkowski uciekał. To było możliwe. Namawiali go, że stworzą okazję, burdy, aby mógł uciekać. Lecz ksiądz kapelan Ziółkowski zdecydowanie odmówił. Twierdził, że w sytuacji, gdzie tylu żołnierzy i oficerów idzie do niewoli, ja nie mogę uciekać, bo w niewoli będę im bardzo potrzebny.
Duchowieństwo polskie to nie tylko rzymskokatolickie. Generalizm. Duchowieństwo polskie było bardzo patriotyczne.
I obojętnie jakie wyznanie, obojętnie jaka religia, no wszyscy musimy modlitewnie pamiętać o tych ludziach, bo to był dramat i dla nich samych, i dla ich rodzin przede wszystkim.